Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nim do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Na kolejny dzień Wielkiego Postu przychodzi do nas słowo z Ewangelii Świętego Łukasza o powołaniu celnika Lewiego. Ta sytuacja jest taką sytuacją bardzo trudną, bo sytuacja Lewiego to jest sytuacja człowieka, który jest w doświadczeniu, w cierpieniu. Pomimo tego, że jest celnikiem, czyli jest człowiekiem bogatym, to jego sytuacja jest przyrównana przez ewangelistę do sytuacji śmierci, bycia w ciemności. Skąd to porównanie? Bo grzesznik to jest ten, który doświadcza śmierci. I kiedy Jezus przychodzi do niego, kiedy Jezus go powołuje, kiedy mówi do niego te słowa pójdź za mną, to ta sytuacja w sposób dra- dramatyczny czy drastyczny się zmienia. Mianowicie autor używa słowa anastas, powstać z martwych. I to nam otwiera jakby to spojrzenie na tą sytuację celnika Lewiego, że do tej pory był w śmierci. Kiedy przychodzi Jezus i go powołuje, to wyprowadza go ze śmierci. To słowo anastas oznacza, że on powstał z martwych. To jest techniczne słowo Ewangelii na określenie zmartwychwstania. I ta sytuacja poprzez to powołanie, poprzez właśnie tę, to powstanie z martwych zmienia absolutnie jego życie. On przyjmuje na siebie ciężar tego nowego powołania, tego nowego wyboru jako, jako drogę do swojego nawrócenia.
I w tym fragmencie Ewangelii jest jeszcze jedno takie słowo, które pozwala nam odczytać ciężar tej Ewangelii. Mianowicie, kiedy to wszystko zobaczyli celnicy i kiedy to wszystko zobaczyli faryzeusze i uczeni w piśmie, to zaczęli szemrać. To słowo szemrać jest takim słowem bardzo mocnym, bo to jest słowo, które mówi o tym, że szemrać, szeptać, mówić pokątnie, narzekać. I to jest takie słowo, które jest blisko nas. To gongudzo, bo to jest takie piękne słowo greckie gongudzo, pokazuje rzeczywistość człowieka, jego serca. Nie, że jeżeli dzieją się rzeczy, na które my nie mamy przyzwolenia, my nie mamy akceptacji, to bardzo często rodzi się w naszych sercach to, to gongudzo, to szemranie, to szeptanie pokątne, to narzekanie, które gdzieś nas w naszym sercu się dokonuje i tak naprawdę jest dla nas tym słowem, które nas zabija, bo ono pokazuje, że nie jesteśmy w stanie popatrzeć inaczej, jak tylko z pozycji swojego własnego ja. Nie jestem w stanie przejść nad tą sytuacją, w której Bóg mnie stawia i spojrzeć na nią właśnie z Jego perspektywy. Nie, że jak Jezus widzi grzesznika, to ma nad nim miłosierdzie. On go nie ocenia, nie, on go nie sądzi, on go chce ratować. A my, kiedy widzimy grzesznika w mniejszym czy większym wydaniu, to w wielu wypadkach nie mamy absolutnie miłosierdzia. Mamy właśnie szemranie, mamy to gongudzo, to narzekanie, to takie ocenianie, to takie wewnętrzne szemranie na, na tą całą sytuację, nie? Że my się gorszymy. Gorszymy się sytuacją grzesznika, go, gorszymy się sytuacją, która jest wbrew nam, naszym poglądom, naszym pragnieniom, czy tym, co nam, czy temu, co nam się wydaje. Natomiast ta sytuacja ewangeliczna nam pokazuje to myślenie Boga. I Jezus mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi. Nie potrzebuje lekarza człowiek, który ma się świetnie, ale grzesznik, ale ten, który się ma źle, ten, który jest w tym doświadczeniu śmierci, jest w tym doświadczeniu ciemności, on lekarza potrzebuje. I Jezus, Jezus patrzy z tej perspektywy, nie? I to jest właśnie jakby ten moment, w którym możemy dostrzegać, czy rzeczywiście jesteśmy na drodze nawrócenia, czy nie. Bo jeżeli my nie mamy tej perspektywy, nie mamy takiego patrzenia, no to to słowo pierwsze jest dla nas, żebyśmy my się nawrócili. Żebyśmy się okazali ludźmi, którzy nie mają Ducha Bożego, którzy potrzebują tego światła i najpierw sobie uzmysłowić, że ta sytuacja celnika To jest nasza sytuacja. To jest sytuacja mojego serca. Że to ja jestem tym człowiekiem, który siedzi na komorze celnej i jest w absolutnej ciemności. Dlatego też to słowo dzisiaj przychodzi, żeby nas ratować, nie żeby nas oceniać, nie żeby nam wytykać błędy, nie, nie być, nie stawia nas w roli tego, tego, te, tego ocenianego grzesznika, tylko daje nam tą perspektywę życia, którą przed celnikiem Lewim odkrywa Jezus. Nie? Pójdź za mną, to znaczy ja ci dam życie, ja jestem twoim życiem, ja jestem twoim spełnieniem. Nie? Nie chodź własnymi ścieżkami, bo jak zaczniesz chodzić własnymi ścieżkami, to finał jest taki, że jesteś w doświadczeniu ciemności i śmierci. Dlatego też to słowo dzisiaj jest dla nas ogromną pociechą, ogromnym światłem, żeby nie bać się uznać siebie za grzesznika i przyjąć to słowo, w którym Jezus po raz kolejny mówi do nas: pójdź za mną. Amen.